Cześć, tutaj Kraina Klocków. Ostatnio na moim kanale mamy takie trochę powroty serii, które no już od dawna się na nim nie ukazywały, ponieważ niedawno mieliśmy właśnie paczuchowy vlog, który ostatnio się ukazał no już z pół roku temu, a teraz mamy powrót jakże nieregularnej serii nie LEGO. Konkretnie jest to drugi odcinek, czyli przypominam, jest to seria, w której przyglądamy się wszelkim klockom innym niż LEGO, wszelkim podróbkom, wszelkim tam innym rzeczom. I dzisiaj mamy takie oto cudeńko. Oj, oj, oj. Kiedy zobaczyłem to w sklepie, to od razu pomyślałem, że muszę to kupić, muszę to wam pokazać. Co to jest? Firma Pinba, tak się nazywa ta firma, chociaż to A, to nie wiem w sumie co to jest, bardziej jakiś namiot chyba, ale uznajmy, że to A. Tutaj pod spodem mamy jakiś niby numer katalogowy, ale nie sądzę, żeby to był jakiś prawdziwy numer, tylko pewnie jakieś randomowe numerki. Jest to Minecraft, po prostu Minecraft, nie ma jakiegoś kombinowania z nazwą, że jakiś MyWhat czy My nie wiadomo co. Po prostu jedziemy Minecraft. I co to jest? Otóż popatrzcie. Mamy tutaj minifigurkę. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest to Steve czy Alex, bo popatrzcie, no. Ten strój trochę wygląda tutaj, w sensie torsik i nóżki wyglądają trochę jak od Steve'a, ale główka, no, te włosy jakby trochę od Alex. Nie, powiem wam szczerze, nie wiem. Nazwijmy go Steve Alex albo coś takiego. Dobra, no i tak. Mamy 38 elementów, patrzcie, nawet na pudełku napisali. I chyba mamy tutaj w środku takie coś. To jest chyba takie coś, co będziemy wkładać tutaj pod tą konstrukcję i dzięki temu ona będzie mogła jeździć. No chętnie się temu przyjrzę, zobaczymy, jak to tam działa. No i mamy tutaj krowę grzybową, tak, krowę grzybową, tylko że tutaj jest napisane Creeper and Dog, czyli Creeper i pies. No nie wiem, gdzie oni tutaj widzą Creepera i psa. Jeżeli oni tutaj widzą Creepera i psa, to już widzę, że ten secik będzie naprawdę niezły. Nie wiem jeszcze, co tutaj ma oznaczać ta trójka, co to jest za numerek, nie wiem, o co chodzi. No ale popatrzcie na samą tą konstrukcję, no co to jest? Popatrzcie, ta krowa nam się tutaj zmienia w jakieś coś i tutaj on ją trzyma za jakieś jakby kierownicę, zmienia się w kierownicę czy coś i robi się z niej jakiś odrzutowiec. Nie, ja nie wiem naprawdę, co to jest. Popatrzcie zresztą na tą minifigurkę, ten wyraz twarzy naprawdę mówi wszystko. I tutaj, powiem wam szczerze, no tutaj mamy rysunek drugiej minifigurki. To jest trochę kiepskie, bo no można by było sobie pomyśleć, że dostajemy tutaj dwie minifigurki, właśnie takie same, to byłoby trochę bez sensu, ale no jednak są dwie na rysunku, więc no można by było tak pomyśleć, a no nie sądzę, żeby tam były dwie, raczej będzie tylko jedna.
No i zresztą ta tutaj jest wyposażona w miecz, a ta w kilof, więc no być może miecz i kilof dostaniemy, ale też nie sądzę, wydaje mi się, że tylko ten kilof, ale no nie lubię takich rzeczy, bo to może konsumenta zmylić. Okej, z tyłu nic w sumie nie mamy ciekawego. A tutaj też mamy jakiś numerek 3. Może to jest trzeci model w serii? Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Dobra, otwórzmy to. Jak to się tutaj otwiera? Powiem wam, że kartonik jest całkiem dobrej jakości. To jest ok. Dobra. Wow. Ej, no nie. Mamy tutaj nie tylko i kilof, i miecz, ale też siekierę, łopatę oraz łuk. No naprawdę jestem pełen podziwu. Co prawda w innych kolorach niż tutaj, ale no zawsze. I to jeszcze w takiej rameczce. Naprawdę tym zyskali mój szacunek. Co tam mamy dalej? Woreczek z klockami. Co, ale tutaj... Popatrzcie, tutaj zamiast tego Steve'a Lexa, jak tego sobie nazwaliśmy, mamy Pigmena. No to jest dziwne. Aha, no tak, dobra. No tak. Czyli, że tutaj zawartość może się różnić od ilustracji, no... No tak, no tak. No tak, no dobra. Okej, w takim razie... No kolejny minusik, ponieważ mamy tutaj no oszukiwanie. Okej, jeżeli chodzi o woreczek, no to prezentuje się całkiem solidnie. Sama zaś jakość klocków, no nie ma chyba tragedii. Jest to, myślę, że dosyć okej. Zobaczmy jeszcze, jak się łączą. No, trzymają się mocno. Teraz aż... Nie, chcę odejść. No pod względem jakości wszystko jest w sumie okej. Nie trzymają się ani za mocno, ani za słabo. No tutaj jestem mile zaskoczony. O, tutaj mamy to coś. No tak, to są jakieś koła i to nam jakby jeździ. No nie wiem, czy to będzie fajne, nie wiem. No ten plastik jest taki, no nie najwyższej jakości, ale jest okej. Tylko wiecie, co tutaj jest nie za ciekawe, że nie mamy w tym seciku instrukcji żadnej. A to jest, no, dosyć kiepskie. No bo wiecie, teraz nie możemy tego zbudować, tym bardziej, że No. Więc na podstawie ilustracji z pudełka sobie nie zbudujemy. Więc to jest naprawdę ogromny minus. No co prawda, no, nie jest to jakaś zbytnio skomplikowana konstrukcja, ale jednak. No i właśnie, no, że różni się od tego, co mamy na pudełku, więc z pudełka nie zbudujemy. Chociaż ten odrzutowiec, czy to w ogóle jest, to chyba akurat jest takie samo. Ale to jeszcze zobaczę. Dobra, może wmontujmy sobie to akurat na wizji. Zobaczymy, jak to wchodzi. To w ten sposób się tutaj... No i właśnie dlatego bardzo bym chciał, żeby tu była instrukcja. Poczekajcie, bo to tą stroną jeździ, czy tą? Nie, tą. Czyli jedyna instrukcja, jaką tu mamy, no to do złożenia figurki. Ale co mi po tej instrukcji złożenia figurki, skoro figurka jest i tak inna? No dobra, weszło chyba. Okej, no i nam jeździ. Resztę sobie już zbuduję sam. Tak więc widzimy się, jak już secik będzie gotowy. Zanim przejdziemy do właściwego zestawu, no jeżeli można to w ogóle nazwać zestawem, to tak, mamy tutaj dwa elementy zapasowe w postaci takiego oto płaskiego klocka 2x3 oraz rączki. No fajnie. Chociaż w sumie nie wiem, czy to jest zapasowy element, no bo nie było instrukcji, więc może go miałem wykorzystać, nie wiem. No i tak, mamy tutaj te narzędzia. Nie ma tutaj miecza, ponieważ dałem go minifigurce. No i tak, bardzo ciężko było je wyciągnąć z tej ramki. Tutaj musiałem włożyć dużo siły. No i skończyło się to w przypadku na przykład kilofu tak. No złamał się, niestety. Naprawdę trzeba było tam włożyć mnóstwo siły, no i kilof się złamał. Na szczęście reszta wyszła bez większych problemów, więc to chociaż to fajne. No i te narzędzia są wykonane naprawdę dobrze. Nie łamią się, wyglądają też spoko. One są jak najbardziej fajne. Przechodząc zaś do głównej konstrukcji, no to powiedzcie mi, co to jest. Powiedzcie mi proszę, co to jest. Ja gram w Minecrafta czasem, no i nie kojarzę, żeby się tam pojawiały takie odrzutowce, czy co to jest w ogóle. No ale dobra, może gram mało, może nie wiem. No i czy to jeździ w ogóle? No jeździ. Jakoś nam tutaj sunie po podłożu. Chociaż no mogłyby być dwa takie kółeczka, bo trochę irytująco się tym jeździ. No tak szura to trochę i to jest trochę denerwujące, ale no da się to przeboleć. Nawet możemy sobie rozpędzić. Zawsze jest to coś całkiem rewolucyjnego, no wszakże jak często widzimy w klockach takie coś. Niestety minusem jest to, że bardzo ciężko się to wkłada. Poczekajcie, pokażę wam może. Te tutaj bolce musimy włożyć... Oj, no widzicie, już tutaj odpadła nam ta flaga. Musimy włożyć w te otwory, no i jest to dosyć trudne.
No jest to trudne, trzeba się tam trochę nagimnastykować. Nie mówię, że niemożliwe, no ale na pewno trudne. Dobra, już teraz to zostawmy, bo nie chce mi się wkładać. No i tak, jak widzieliście, flaga już nam odpadła, więc klocki trzymają się... No nie no, dobrze się trzymają. Ta flaga jedynie jakaś taka dziwna była, że gdzie bym jej nie postawił, to odpadała. Ale klocki trzymają się dobrze. Tutaj raczej nic nam nie ma szansy odpaść. No chyba że będziemy tym się bawić jakoś nie wiadomo jak. Okej, no minifigurkę na razie ściągnijmy. I tak, no <laughs> ta świnka tutaj na początku, no nie, to jest połączone z jakąś kierownicą, <laughs> naprawdę, to jest... Szanuję za oryginalność. Co tutaj mamy? Tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na takie oto rakiety. Popatrzcie, jakie one są ciekawe. Patrzcie, one mają tutaj takie otwory i te otwory nie wchodzą bezpośrednio w study, tylko wchodzą w te elementy. Popatrzcie, działa to w ten sposób i mamy taką jakby wyrzutnię rakiet. I to dopiero montujemy na studzikach. No to jest naprawdę coś fajnego. Całkiem spoko to wygląda. No i jest to jakieś na pewno bardzo oryginalne rozwiązanie. Co tutaj dalej mamy? No tutaj mamy jakieś kwiatki. No fajnie, fajnie, że kwiatki rosną na tym pojeździe dziwnym. Tutaj jeszcze, no te elementy to też jest dosyć dziwne. Nie wiem, co to ma symbolizować. Tutaj takie skrzydełka złote, no to akurat całkiem fajnie wygląda. Okej, no teraz przejdźmy do minifigurki. Więc jest to Pigman, tutaj dałem mu ten mieczyk. No i tak. Nadruki. Nadruki są no całkiem okej, no wiadomo, dosyć ubogie. Tutaj ten biały ma, nie wiem, czy to widać, chyba nie widać. Ale ten biały ma momentami takie prześwity i wygląda to po prostu, jakby ktoś to pędzlem machnął. Jest tutaj ten nadruk momentami krzywy. Popatrzcie, albo ten tutaj zielony kwadracik. On też jakiś taki jakby poprzerywany, jakby się trochę smazał. No nadruk jest, no można powiedzieć, ok. Jeżeli zaś chodzi o to, jak nam tutaj chodzą wszystkie rzeczy, no to ta rączka chodzi trochę za ciężko, z kolei ta trochę za luźno. Więc taka kombinacja. Nóżki chodzą dobrze, chociaż tutaj również. Ta chodzi trochę luźniej, a ta ciężej. Z tyłu nic nie mamy.
No więc figurka jest wykonana ok. No te nadruki nie są zbyt skomplikowane, nie są też jakiejś najlepszej jakości, ale jak na podróbkę może być. No to podsumowując, czy Pinba, bo tak się właśnie nazywa ta firma, to jest dobra podróbka, czy to jest kiepska podróbka? No tak, powiem wam, że mam takie mieszane odczucia, no bo najpierw odznaczmy minusy. No, przede wszystkim wielki minus, że tutaj jest to zupełnie co innego niż na pudełku. No może nie tak zupełnie, ale no jednak inna minifigurka, zamiast krowy świnia. No trochę to jest różnica, przyznacie. Po drugie, brak instrukcji, no bo w zasadzie nie wiemy teraz, jak ten model zbudować. No to, co ja zbudowałem, to starałem się jakoś wzorować z tego, ale no nie mogłem, ponieważ mamy tutaj nieco inne elementy. Więc to jest również ogromny minus. Kolejny minus, no to oczywiście kradziona licencja. No nawet tutaj nie próbowali się bawić w jakieś przekręcanie nazwy, po prostu Minecraft. Kolejny minus, no to jak już wspominałem o tych narzędziach, że tutaj kilof mi się złamał, bo ciężko je było wyciągnąć, no ale to już aż taka wielka wada nie jest, może po prostu ja byłem jakiś nieostrożny, bo tutaj reszta wyszła bez większych problemów. No i konstrukcja, no jest ona po prostu śmieszna, no nie oszukujmy się. No jakiś odrzutowiec ze świnią, <laughs> nie, no nie wiem co to jest naprawdę. Ach, takie rzeczy naprawdę poprawiają humor. Teraz z kolei pogadajmy o tym, co jest na plus. No wykonanie klocków. No ten plastik wiadomo, nie jest jakiejś tam najwyższej jakości, ale nie jest też wcale jakiś zły. Trzymają się te klocki również siebie dobrze. Tutaj no jedynie ta flaga jest jakaś kiepska, ciągle odlatuje. Teraz ledwo ją ruszyłem. No ale tutaj poza tym naprawdę dobrze się to trzyma. Kolejnym plusem jest to, że wiele elementów oraz rozwiązań nie jest podkradniętych od LEGO, tylko sami sobie je wymyślili. No popatrzcie, gdzie w LEGO dostaniecie na przykład takie skrzydło albo taki element? No nigdzie. A tutaj mamy go i wygląda całkiem spoko. No czymś ciekawym na pewno jest też to, dzięki czemu możemy jeździć. No jest to dosyć śmieszne, ale zawsze coś oryginalnego. A coś oryginalnego jest zawsze lepsze niż coś podrobionego. Zapamiętajcie to sobie. Więc czy mogę wam to polecić? No zależy, no bo jeśli szukacie jakichś dobrych klocków, jakichś klocków, które robią coś naprawdę coś fajnego, coś takiego jak Cobi czy Mega Bloks czy inne takie firmy, no to no nie do końca, bo niby wykonanie jest spoko, ale jednak no No jest to po prostu śmieszne. Jeżeli zaś jesteście fanami wszelkiego kiczu, wszelkich właśnie takich rzeczy jak to, no to jak najbardziej będziecie mieli sporo naprawdę frajdy z tym czymś. Powiem wam, że takim podróbkom to ja jak najbardziej kibicuję, bo naprawdę potrafią one poprawić humor. Ale powiem wam, że nawet ta firma mogłaby zrobić coś ciekawego, no ponieważ mają sporo własnych, fajnych elementów oraz rozwiązań. Klocki są dobrej jakości, więc gdyby nie kradli licencji, tylko zrobili jakąś oryginalną własną serię, to mogłoby być to coś całkiem ciekawego. A może mają jakieś własne serie? Nie wiem, szczerze mówiąc nie sprawdzałem. Może jak kiedyś się natknę na jakąś Pinbę, to sobie zakupię i wam zrecenzuję. Jeżeli oczywiście nie będzie to Minecraft, tylko no jakaś oryginalna seria, o ile mają, no to powiem wam, że to może być coś ciekawego. Ten secik, no ostatecznie mogę go ocenić pozytywnie, no bo no jest całkiem fajny. <laughs> Dobra, tak więc mieliśmy taki luźniejszy, bardziej bekowy odcinek. No ale takie też są potrzebne, nie możemy być ciągle tacy tylko poważni i gadać ciągle tylko o tych Lego. Czasem też trzeba się oderwać i pójść właśnie w jakieś podróbeczki. Tak więc na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć!